Prezydentka i wentyl. Jak Stany długie i szerokie trwa pompowanie prezydentki. Sondaże nieco się poprawiły, ale wydaje się, że główną szansą demokratów będzie decyzja, jaki będzie wentyl. Pojawił się nawet wentyl podwójny. Niejaki Mark Kelly, były astronauta, szczęśliwy posiadacz, uwaga, bliźniaka. Być może razem z bliźniakiem przydadzą się Kamali jako bezpiecznik, kiedy nagle straci, znaczy chciałem powiedzieć, straci zimną krew. Wprawdzie kandydat Trump ją demonstracyjnie lekceważy, ale nie powinien. W dzisiejszych czasach bowiem najłatwiej potknąć się o kobietę. Ileż to karier zostało zmarnowanych i to nie tylko dlatego, że jakaś zgasła gwiazda przypomniała sobie, że przed 50 laty była molestowana. Kobiety, żony, kochanki i córki bywają zawsze słabym punktem polityków. Weźmy premiera Hiszpanii Sancheza. Impregnowany na wszelkie zarzuty, że łamie konstytucję, że dla utrzymania władzy sprzymierza się z terrorystami, że wpycha kolanem lewactwo, są niczym w porównaniu z kłopotami, jakich przysparza mu żona Begonia Gomez, uwikłana w skandale korupcyjne związane z kreatywną księgowością, jaką prowadziła w saunach dla gejów. Będzie proces, a już wiadomo, że ta Begonia brzydko pachnie. Pytanie, czy teflonowemu Tuskowi zaszkodzi jego obecna społeczna asystentka, jaka obecnie rozgrzewa nasz internet. Można powiedzieć na dziś, że z kandydatką Kamalą łączy Tuska słowo kosmetyczka. Tyle, że w przypadku pani Harris będzie to torebka, a w przypadku Donaldinia pani kosmetolog, wyglądająca no, jak złota karta kredytowa. Oczywiście nie należy się kobiety czepiać. Jeśli ktoś może radzić premierowi, jak zapobiegać trądzikowi czy innej opryszczce, w dodatku społecznie, to tylko przyklasnąć. Jednak obecność pani Kristiny Woronowskiej, urodzonej tuż obok sowieckiej bazy, wykształconej w Rosji i udzielającej się na jakimś rosyjskim portalu, gdzie chwali potęgę putinowskiego oręża, rodzi pytania poważniejsze niż lobbowanie na rzecz branży kosmetycznej. No, sprawa jest rozwojowa i mam nadzieję, że dowiemy się jeszcze niejednego. I to nie tylko na pudelku.
Tak samo starcia Trumpa i Kamali nie należy rozpatrywać w kategorii walki pokoleń czy też rywalizacji płci. Już Sławomir Mrożek zauważył kiedyś, że przód zawsze się może znaleźć z tyłu. Ergo postęp nie musi być wcale postępowy. Ameryka dostanie do wyboru zacietrzewione lewactwo i sprawdzoną konserwę z długoletnim okresem gwarancji. Szczęście w nieszczęściu. Tymczasem Elon Musk i jego pieniądze dołączyli ostatnio do grona przeciwników ideologii gender. Zdecydowało osobiste nieszczęście. Syn miliardera, Xavier, poddał się operacji zmiany płci i teraz nazywa się Viviana. A tatuś pisze otwarcie: straciłem dziecko. Ci, którzy promują takie zabiegi, powinni iść do więzienia. Chwalebne otrzeźwienie. Ile trzeba więc tragedii, by zrozumieć bezmiar szkód wywołanych przez triumfującą głupotę. Kolejną jaskółką zmian jest podanie się do dymisji szefowej amerykańskiej Secret Service, odpowiedzialnej za ochronę kandydata Trumpa. Rychło w czas. A kto ją w ogóle wystawił do tej roboty? Święty parytet. Machiavelli napisał kiedyś, że ludzie w pełni racjonalnie zachowują się dopiero w chwili rzeczywistego zagrożenia. W sytuacji normalnej na przywódców wybierają przeważnie gorszych od siebie, takich, co nie przeszkadzają, są do kupienia i zapewniają święty spokój. Problem, że genialny Niccolo żył i pisał w renesansie, a nie w epoce, która zatraciła nawet instynkt samozachowawczy. Francuzi ostatnio postawili na Mélenchona, którego ideą fix jest otworzenie Europy dla wszystkich, bez liczenia się, że takich jak on przybysze zadepczą w pierwszej kolejności. Z kolei idol Anglików, nowy idol oczywiście, kasuje pierwsze rozsądne posunięcie poprzednika, jakim była deportacja niepożądanych intruzów do Rwandy. No a nasz cesarz Europy rozwija program pozbawiania immunitetów na początek 12, a w przyszłości jest perspektywa wpakowania całej opozycji do pudła. Czego w tym kraju nie próbowano od czasów Brześcia i Berezy Kartuskiej. Jedyna pociecha, że sztuczne pompowanie dętki, balonu czy prezerwatywy może się zakończyć jej pęknięciem. Oby!
Ponieważ zauważyłem, że moi widzowie lubią wiersze na tematy malarskie, dziś temat no, stosunkowo mało polityczny, za to wydaje mi się bardzo piękny, no i na czasie, kiedy wokół Luwru, a nawet na jego podwórzu toczą się rozgrywki olimpijskie, wybrałem temat Uśmiech Mony Lizy. Pozuje szósty dzień Gioconda. Jest trochę nudno jej i twardo. Na mistrza swego wciąż spogląda. Kim jesteś, panie Leonardo? Ogląda szkice i machiny, retorty pełne dziwnych kwasów. Dlaczego jesteś taki inny, jakbyś z odmiennych przybył czasów? Gdy patrzę w oczy twe błyszczące, to nawet wina mi nie trzeba. Widzę machiny latające i ogień, co się leje z nieba, żywe obrazy wzięte w ramy, ludzi, co po księżycu chodzą, książeczki, co gadają same dla dzieci, które się nie rodzą. Mistrz woła, przestań bredzić dłużej. Być może cię uwodzę rzadko, ale utrwalę, jak się wkurzę, na wieczność uśmiech twój, wariatko. Hejt Park, najwyższa pora. Obawiam się, że poruszając temat zła, otworzyłem puszkę Pandory. Znaczy nie puszkę Pandory, jak kiedyś się mówiło, a jak powiadają w polskim Sejmie, puszkę z Pandorą. W waszych wypowiedziach, kochani, przebija niestety pesymizm. Zło poczęło się razem z naszym światem i zginie razem z nim, twierdzi Halina. A Jerzy konstatuje. Urodziłem się w kraju Warty, Wartegau, a umrę pewnie w Warszaulandzie. No, nie przesadzajmy z tym umieraniem. Dorota P. przypomina sentencję. Człowiek, gdy ma wybór, wybiera zwykle dobro. Zło wybiera wtedy, gdy wydaje mu się, że nie ma wyboru. I stwierdza, coś w tym jest, gdy widzę, co się stało z niektórymi politykami, gdy Tusk wziął ich pod but, przekonując, że nie mają wyboru. A może w innych okolicznościach niektórych stać by było na przyzwoitość. Cóż, jak głosi inna maksyma, żeby zło zatriumfowało, wystarczy, żeby dobrzy ludzie nic nie robili.
Wywołuje to polemikę z panią podpisującą się Krasnoludka, która powołuje się na życiorys rotmistrza Pileckiego. Niestety, odpowiada Dorota, wybory często wymagają heroizmu, a nie każdego na to stać. Rotmistrz Pilecki to przykład niezłomnego heroizmu w imię miłości do Polski. Tymczasem dziś politycy dokonują korzystnych dla siebie wyborów, godząc się na zło. Zapewne tłumacząc też sobie, że nie mają wyjścia. A wyborcy wybierają mniejsze zło, bo też im się wydaje, że nie mają wyboru. I tak w kółko. Byłoby wspaniale być wiernym swoim przekonaniom. I tak powinno być, odpowiada Krasnoludka. Ale dziś rządzi oportunizm. Poza tym pan Tusk umie łamać karki i to trzeba mu przyznać. Dwugłos ten podsumowuje Marek. Człowiek wybiera zwykle to, co uzna dobre dla siebie. Obawiam się, że niezbyt często jest to obiektywne dobro wspólne. A Nina zauważa. Synonim zła to niemoralność, nieprzydatność, krzywda. W sumie katastrofa. Zło rodzi się najpierw w głowie, uważa Karol. Wystarczy przekonanie, że ja wiem lepiej, co jest dla ciebie dobre. Przekonanie oczywiście i władza. Chyba nikt nie pochwali zła czynionego z nienawiści, ale zło czynione w imię dobra, choć źle pojętego, przekona wielu. Jak powiadał Joe Alex, zło czai się wszędzie. Ono się rodzi, ono istnieje od zawsze i czasem niestety bierze górę, twierdzi Sławomir. Ciekawa jest też opinia Krzysztofa, że wszystko to pochodne herezji Lutra, która to herezja stopniowo ewoluowała, dopieszczana przez nieomylnych germańskich filozofów. A skończyło się tragicznie. Odnoszę wrażenie, pisze dalej, że historia zatacza koło. Znowu zaczyna się niewinnie, nieomylnie. Ewa przypomina kazania księdza Popiełuszki. Mówił on, że zło trzeba zwyciężać dobrem. Gdyby ludzie dobrzy nie milczeli i nie dawali przyzwolenia na pomieszanie pojęć, zło zawsze nazywali złem, a dobro dobrem, świat wróciłby na właściwe tory. Ale kto dziś słucha cytatów świętego Pawła? Na zakończenie. Od Zdzisława dowiedziałem się, że jestem awatarem i że zbliżamy się do przejścia do równoległego świata. Naprawdę? Czekam niecierpliwie.